Ok, więc dzisiaj sobie porozmawiamy o rębaku Cedrusa RB 02 i zastanowimy się nad ważną sprawą, czyli nad wymianą noży. No i pytanie, czy noże tutaj możemy ostrzyć, czy musimy je od razu wymieniać. Do demontażu będziemy potrzebowali na pierwszy rzut na pewno trzynastki. Tu od spodu jest imbus, ale on na tyle mocno trzyma ten dół, że raczej będzie potrzebna tylko trzynastka od góry. No i będzie jeszcze taka ciekawa wskazówka. Mamy tu klucz 17. Przygotowany specjalnie, spiłowany, jak widać. Zaraz powiem, z jakiego powodu. Śruby mamy odkręcone. Tutaj, jak widać lub nie widać, mamy zawias, więc wystarczy po odkręceniu tych dwóch śrub odchylić gardziel. No i mamy wałek. Mamy wałek, na którym są zamocowane dwa noże. Tutaj mamy po trzy śruby krótkie, utwardzane. <clears throat> I jak przesuniemy, mamy drugi nóż. I teraz temat tej końcówki, tej nasadki, która jest zeszlifowana. Mianowicie chodzi o to, że te śruby, żeby nie haczyły o materiał, który ścinają, rąbią, rozdrabniają, są mega krótkie, więc jeśli zastosujemy zwykłą nasadkę, prawdopodobnie je ukręcimy. Także zaraz zbierzemy się za rozkręcanie. Ok, śruby mamy wykręcone, nóż mamy ściągnięty. Nóż tak naprawdę jest dwustronny, więc gdybyście nie mieli czasu go ostrzyć, a druga strona jest naostrzona, zawsze można obrócić. Jeśli chodzi o montaż, to na pewno tą stroną, żebyście czasem nie założyli w ten sposób, ponieważ po prostu nie będzie to skrawać. Co do śrub, mamy je już wyciągnięte, więc jak widzicie, Nie wiem, czy tu złapie ostrość. Łepek jest naprawdę krótki. Śruba jest już częściowo uszkodzona, więc gwarantuję Wam, że zwykłą nasadką tego na pewno nie odkręcicie. Śruba jest utwardzana, więc na pewno o tym trzeba pomyśleć. Ok, nóż mamy zdjęty, naostrzony, założony ponownie, stroną dobrą. Co jest ważne, nóż musi być naprawdę naostrzony na żyletkę, z tego względu, że ta maszyna skrawa materiał. Najlepiej świeży, przy suchym naprawdę są spore problemy, więc mega ważne jest, żeby te noże były cały czas ostre. Co do tematu ostrzenia wymiany. Oczywiście serwis powie inaczej, czyli wymieniamy na nowe. Jeden nóż kosztuje około, przynajmniej rok temu kosztował około 150 zł, dwa noże to mamy 300. Moim zdaniem sprawdzone, możemy je ostrzyc. Do którego momentu? Do momentu, aż za bardzo się nie skrócą. Dlaczego? Tutaj macie pod spodem blachę oporową. To jest ten element. Później dojdziemy do tego, jak ją regulować, jeśli noże są już trochę zużyte i skrócone. Bardzo ważna jest przerwa, którą chyba nawet tutaj dobrze widać. Spróbuję nim jeszcze pokręcić. Ok. Zawsze w tym rębaku jest tak, że z jednej strony ta przerwa jest mniejsza, z drugiej jest troszkę większa, więc jest kąt, moim zdaniem ok, bo to ułatwia skrawanie. Ja zawsze ustawiam tą przerwę tak, żeby z tej strony prawej, tutaj akurat u mnie, ta przerwa była minimalna. To znaczy ustawiam noże tak, żeby lekko przyhaczyły i później delikatnie je odsuwam. Ok, rębak możecie w bardzo prosty sposób położyć, oprzeć. Tutaj mamy wsad i tak naprawdę rębak trzyma się na nim. Przechodzimy do dołu. No i słuchajcie, tutaj mamy tą naszą podstawę, którą się reguluje. Więc najpierw popuszczamy te trzy śruby. Nie wiem, czy to widać. Tutaj na 17. Tu u góry mamy kontry. Popuszczamy również 17 kontry. I teraz odsuwając tą płytę, tą przerwę zwiększamy. Dosuwając płytę, no tutaj jest akurat już dosunięta praktycznie maksymalnie, tą przerwę zmniejszamy. Po ustawieniu oczywiście dokręcamy te śruby Dokręcamy, tutaj jest śruba na imbus, tą płytę do lekkiego oporu i kontrujemy. No i tak naprawdę to jest cała regulacja tej naszej przerwy, szczeliny, która też tak naprawdę decyduje o tym, jaki tutaj będziemy mieli wiór. Ok, więc maszyna położona, śruby pod spodem skręcone, zakontrowane, przerwa sprawdzona. No ja już praktycznie doszedłem do końca, więc tam chyba nawet nic, chyba że pół milimetra to może tyle ruszyłem. Przerwę jak widać jest ok. Jest minimum z minimum, także nie haczy, ale <laughs> prześwitu nie widać żadnego, czyli jest w porządku. A tu mamy, może z tej strony pokażę, tą przerwę ciutkę, ciutkę szerszą. Także jest w porządku. Rębak składamy, zamykamy, skręcamy, no i testujemy. Myślę, że będzie ok. Możecie dać znać, jak jest u Was. Czy próbowaliście już tak robić? Czy wymienialiście noże całe?